Witam Was bardzo serdecznie z tej strony FuriousTiger, a w tym poradniku chciałem Wam pokazać, jak zamienić domyślną muzykę z gry League of Legends na tą, którą akurat wy preferujecie. Pierwsze, co musicie zrobić, to odnaleźć folder, w którym została zainstalowana gra. Jeżeli nie wiecie, gdzie on się znajduje, wpisujecie w tym polu Riot Games i komputer sam znajduje, gdzie została zainstalowana gra. W moim przypadku wchodzimy w dysk lokalny C, Riot Games i teraz patrzcie uważnie, ponieważ to jest bardzo ważne, w który folder wchodzicie. Wchodzimy dalej w League of Legends, RADS, Project, LOL Client, Releases. Tutaj jest nazwa patcha, o ile oglądacie to w przyszłości, miesiąc, 2 miesiące po ujawnieniu tego materiału, to są inne cyfry, ale nie martwcie się tym. Wchodzicie tutaj w Deploy, potem w Assets, następnie Sounds i na koniec w Ambient. Tutaj znajduje się 8 utworów muzycznych, które zostały wrzucone przez Riot Games do tego folderu i tutaj zaczyna się cała zabawa z podmienieniem plików. Jak już dotarliście do tego folderu, to nic prostszego jak zamiana plików. Ja już skopiowałem sobie swoje dwa utwory, które chcę zamienić, a mianowicie chcę zamienić muzykę z ekranu ładowania, jak i również muzykę na Blind Picku. Pokażę wam w ogóle, co oznaczają dane pliki tutaj, które znajdują się w tym folderze. To, tak jak mówiłem, jest muzyka z Blind Picka. To jest Draft Mod, dwa Dominiony, Blind Pick i Draft Pick, tak mi się wydaje, nie jestem tego pewien. Tutorial, Howling Abyss, to jest soundtrack z Incepcji, dokładnie piosenka z trailera, czyli wrzucona przeze mnie. I dwie piosenki z ekranu ładowania, czyli ekranu logowania. I piosenka, która też została zrzucona przeze mnie, jest to piosenka od Xiego, jak strzela gole. Nie wiem, jak kojarzycie, to będziecie wiedzieli, kto to jest, a jak nie, no to nie. Więc tak, teraz tylko pozostaje zrobienie tego, co ja robię. Kopiujecie tutaj, klikacie Ctrl-C na tej piosence, którą chcecie podmienić. Tutaj dopisujecie sobie jedynkę, żebyście wiedzieli, który jest plik wyjściowy, na wszelki wypadek, jakby coś nie wyszło. Zatwierdzacie i teraz zamieniacie, na przykład ja chcę mieć w Blind Picku soundtrack z Incepcji. Wklejam sobie, klikam Enter i teraz już jak zamkniemy to i odpalimy League of Legends, to właśnie w ekranie ładowania będę miał tę piosenkę. I teraz wystarczy tylko skopiować jeszcze ekran ładowania. Klikamy też jedynkę, żeby na wszelki wypadek jakby coś się popsuło. Wklejamy. Jeszcze raz możemy sobie skopiować tę piosenkę, nawet tak jest lepiej, ponieważ teraz jeszcze musimy podmienić ten plik z ekranu ładowania. Też klikamy jedynkę. Kopiujemy nazwę. Wklejamy tutaj. I tak naprawdę wszystko jest już. A nie, tutaj jeszcze jedynkę musimy skasować, zapomniałem. I tak naprawdę wszystko jest gotowe, zostały podmienione już piosenki. I jakby będziemy odpalać Blind Picka, to odpali nam się ta piosenka.
A jak będziemy mieli ekran ładowania, to następująca piosenka. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Jeżeli chcecie te same piosenki co ja, to napiszcie w komentarzach, ja wam dam linki do pobrania tych piosenek i wstawcie sobie po prostu swoją ulubioną muzykę w kolejki, które chcecie, czy Blind Picka, czy Draft Moda, czy Dominion, Howling Abyss. Wszystkie piosenki możecie zamienić, jeżeli tylko chcecie. I dziękuję bardzo za wysłuchanie i za oglądanie. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, to naprawdę bardzo pomaga. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym poradniku, który najprawdopodobniej pojawi się w sobotę i zostanie wrzucony przez tym razem już Madziulsona. I przypominam o konkursie, który jest na miejsce challengerowe na naszym kanale. Link znajduje się w opisie do tego konkursu. Jeżeli chcecie mieć challengera na obydwu kolejkach, to zapraszam do brania udziału w konkursie. I na razie dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że pomogłem.